Usiądź wygodnie, weź głęboki oddech i pozwól, aby otoczyła cię energia, która właśnie teraz, w tym ułamku sekundy, zmienia bieg twojego przeznaczenia, ponieważ niebo postanowiło odkryć przed tobą tajemnicę, która była zapisana w gwiazdach na długo przed twoim przyjściem na ten świat, a która teraz manifestuje się z siłą huraganu, by wstrząsnąć fundamentami twojej rzeczywistości i przynieść miłość, o jakiej być może bałaś się już marzyć. Istoty świetliste, które czuwają nad twoją drogą, przekazują mi dzisiaj wiadomość o niezwykłej wadze. Wiadomość, która dotyczy kogoś, kto zmierza w twoim kierunku, kogoś, kto niesie ze sobą dar odnowy, świeżości i absolutnego zachwytu twoją osobą. Ale musisz być uważna, ponieważ to uczucie przyjdzie w opakowaniu, którego się nie spodziewasz. I jeśli będziesz patrzeć tylko oczami przeszłości, możesz przegapić ten cudowny dar teraźniejszości. Wszechświat tka właśnie nić porozumienia między tobą a duszą, która jest młodsza od twojej w ziemskich latach, ale która rezonuje z twoim wnętrzem w sposób tak dojrzały i głęboki, że wszelkie metryki tracą znaczenie, a pozostaje tylko czysta wibracja dwóch serc, które odnalazły się w gąszczu cywilizacyjnego hałasu. To nie jest przypadkowe spotkanie. O nie, moi drodzy. Aniołowie szepczą mi, że ten człowiek, który wkrótce stanie na twojej drodze lub którego obecność już delikatnie wyczuwasz na peryferiach swojego życia, jest kimś w rodzaju architekta marzeń. Być może zajmuje się czymś, co wymaga precyzji, budowania, tworzenia struktur. Może jest inżynierem lub artystą rzeźbiarzem, co symbolizuje jego potrzebę znalezienia w życiu czegoś trwałego, solidnego i pięknego, a tym fundamentem, tą opoką, której on podświadomie szukał przez całe swoje, choć krótsze od twojego życie, jesteś właśnie ty. Jego fascynacja tobą nie wynika z powierzchownego zauroczenia, które mija jak letnia burza, lecz jest zakorzeniona w głębokim szacunku do twojej historii, do każdej linii na twojej dłoni, która opowiada o stoczonych bitwach, o przetrwanych zimach i o mądrości, którą zdobyłaś, płacąc za nią najwyższą walutę – własne doświadczenie. Ten mężczyzna patrzy na swoje rówieśniczki i nie znajduje w nich tego ognia, tej tajemnicy, którą ty emanujesz każdym gestem, każdym słowem, każdym spojrzeniem.
Bo dla niego jesteś jak księga napisana w zapomnianym języku, którą on pragnie studiować z nabożną czcią, pragnie odkrywać twoje rozdziały powoli, delektując się każdą stroną, ponieważ widzi w tobie kompletność, której brakuje w świecie nastawionym na tymczasowość i szybkie, puste relacje. Istoty świetliste pokazują mi obraz, w którym ty stoisz w centrum światła, a on krąży wokół ciebie jak satelita, przyciągany twoją grawitacją, która nie jest ciężka ani przytłaczająca, lecz magnetyczna i kojąca, bo on widzi w tobie dom, do którego zawsze chciał wrócić, mimo że nigdy wcześniej w nim nie był. To paradoks, który zrozumieją tylko te dusze, które spotkały się w poprzednich wcieleniach, a teraz, w tej konfiguracji czasu i przestrzeni, mają szansę dokończyć to, co zaczęły wieki temu. I choć społeczeństwo może szeptać, może oceniać, może wytykać różnice wieku, to wszechświat śmieje się z tych ludzkich ograniczeń, bo miłość, która do ciebie idzie, jest ponad czasem, jest energią czystą, która nie zna kalendarza. Musisz wiedzieć, że jego podziw dla ciebie ma w sobie coś z artystycznego natchnienia. On widzi w tobie muzę, która nadaje sens jego działaniom, która sprawia, że chce być lepszym człowiekiem, chce budować, chce tworzyć, chce zdobywać góry nie dla własnej chwały, ale po to, by złożyć trofea u twoich stóp i zobaczyć uśmiech aprobaty na twojej twarzy. Aniołowie mówią, że twoja dojrzałość nie jest dla niego barierą, lecz wręcz przeciwnie. Jest afrodyzjakiem, jest tym elementem, który go przyciąga, bo w twoim spokoju on znajduje ukojenie dla swojego niespokojnego młodego ducha, który być może błąkał się w chaosie współczesności, szukając sensu i nagle, patrząc w twoje oczy, zrozumiał, że sens nie leży w gonitwie za nowością, ale w głębi, którą oferujesz ty. To połączenie ma za zadanie uleczyć was oboje, ciebie z przekonania, że twój czas na wielkie uniesienia już minął, a jego z lęku, że w tym świecie nie ma już miejsca na prawdziwe, lojalne i głębokie wartości. On, ten młodszy mężczyzna o starej duszy, przyniesie do twojego życia energię witalną, która sprawi, że poczujesz się, jakbyś zrzuciła z ramion ciężar dekad, jakbyś znów miała dwadzieścia lat, ale z tą przewagą, że teraz masz mądrość królowej, która wie, kim jest i czego chce. I to połączenie mądrości z witalnością stworzy alchemię tak potężną, że ludzie wokół was będą się zastanawiać, skąd bierze się ten blask, który od was bije. Istoty świetliste proszą cię, abyś zwróciła uwagę na cyfrę pięć, która może pojawiać się teraz w twoim życiu w różnych konfiguracjach, na zegarze, w numerach telefonów, w datach, jako znak, że zmiana jest nieuchronna i że jest to zmiana błogosławiona, prowadząca do wolności i ekspansji serca. Ten mężczyzna, którego aniołowie stawiają na twojej ścieżce, nie szuka matki, nie szuka opiekunki, on szuka partnerki, szuka równej sobie w duchu. Choć ciało ma mniej lat, to jego dusza jest gotowa na wyzwanie, jakim jest kochanie kobiety tak potężnej jak ty. On widzi twoje piękno tam, gdzie ty widzisz niedoskonałości. On kocha twoje zmarszczki mimiczne, bo widzi w nich mapę twoich uśmiechów. On uwielbia twój głos, bo słyszy w nim pewność siebie, której brakuje młodym dziewczynom. I to właśnie ta pewność, ta twoja autentyczność jest dla niego najsilniejszym magnesem. Nie bój się tej relacji. Nie analizuj jej przez pryzmat tego, co ludzie powiedzą, bo ludzie zawsze będą mówić, ale ich słowa są jak wiatr, który przemija, a to uczucie, które się rodzi, ma potencjał, by stać się skałą, na której zbudujesz najpiękniejszy rozdział swojego życia. Wibracja, którą on wnosi, jest jak świeże powietrze wpadające do zamkniętego pokoju. On zmusi cię, w najdelikatniejszy możliwy sposób, do wyjścia ze strefy komfortu, do spróbowania nowych potraw, do odwiedzenia miejsc, o których zapomniałaś, do tańca w deszczu, do śmiechu, który wibruje w całym ciele, a ty w zamian dasz mu korzenie, dasz mu poczucie przynależności, dasz mu ten unikalny rodzaj miłości, który nie żąda, nie szarpie, nie histeryzuje, ale trwa, wspiera i rozumie bez słów. To wymiana energetyczna o najwyższej częstotliwości, gdzie męska energia działania spotyka się z żeńską energią przyjmowania i kreacji, tworząc świętą unię, która ma moc transformacji rzeczywistości. Otwórz się na to, co nadchodzi, bo blokowanie tego daru z powodu lęku przed oceną byłoby odrzuceniem błogosławieństwa, które twoja dusza zamówiła sobie jeszcze przed narodzinami. Pamiętaj, że w oczach wszechświata wiek to tylko liczba obrotów Ziemi wokół Słońca, które przeżyłaś, ale miłość jest energią, która pochodzi ze źródła, gdzie czas nie istnieje. I dlatego wasze spotkanie jest tak naturalne, tak oczywiste dla nieba.
nawet jeśli dla Ziemi wydaje się nietypowe. Kontynuując tę podróż przez meandry twojego przeznaczenia, musimy zagłębić się w naturę tej niezwykłej więzi, która właśnie się formuje w eterze, ponieważ to, co nadchodzi, to nie jest zwykła miłostka, lecz spotkanie o charakterze karmicznym, które ma za zadanie wyrównać rachunki twojego serca i przynieść ci nagrodę za lata cierpliwości, za każdą wylaną łzę w samotności i za to, że mimo wszystko nie zamknęłaś się na miłość, choć miałaś ku temu tysiąc powodów. Istoty świetliste pokazują mi teraz głębiej sylwetkę tego mężczyzny, tego architekta, o którym wspominałem wcześniej. Widzę, że jego dusza jest niezwykle wrażliwa na prawdę. On posiada w sobie coś w rodzaju wewnętrznego wykrywacza fałszu, co sprawia, że w dzisiejszym świecie pełnym filtrów na Instagramie i sztucznych uśmiechów czuje się zagubiony i samotny, jak podróżnik na pustyni szukający oazy, i tą oazą, tą krystalicznie czystą wodą jesteś dla niego ty. Jego fascynacja twoją osobą ma swoje źródło w twoim głosie, w sposobie, w jaki dobierasz słowa, tej nienachalnej elegancji, z jaką poruszasz się przez życie, co dla niego jest dowodem na to, że klasa i godność wciąż istnieją, a on, będąc człowiekiem szukającym jakości, a nie ilości, lgnie do ciebie jak do światła latarni morskiej podczas sztormu. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że ten młodszy mężczyzna nie patrzy na ciebie przez pryzmat tego, co wypada, ale przez pryzmat tego, co czuje jego serce, a czuje on przy tobie spokój, którego nie jest w stanie kupić za żadne pieniądze, ani znaleźć w ramionach rówieśniczek, które wciąż szukają siebie, podczas gdy ty, moja droga, już siebie znalazłaś. To jest kluczowy moment, aby zrozumieć, że ta relacja będzie wymagała od ciebie zrzucenia zbroi, którą budowałaś przez lata. Być może myślisz, że twoje ciało się zmieniło, że nie jest już tak idealne jak kiedyś, ale on widzi te zmiany zupełnie inaczej. Dla niego każda linia na twoim ciele jest jak ślad pędzla na arcydziele, jak dowód na to, że żyłaś prawdziwie, że śmiałaś się, płakałaś, rodziłaś lub tworzyłaś i to właśnie ta autentyczność ciała i ducha jest dla niego najbardziej pociągająca. On pragnie odkrywać twoją kobiecość na nowo. Chce sprawić, że poczujesz się pożądana nie pomimo swojego wieku, ale dzięki niemu, dzięki tej pewności siebie, którą emanujesz, nawet gdy po prostu pijesz kawę czy czytasz książkę w parku. Wszechświat wysyła ci teraz sygnał w postaci liczby siedem, która jest liczbą duchowej pełni i tajemnicy.
Jeśli widzisz siódemki w swoim otoczeniu, wiedz, że to potwierdzenie, iż ten mężczyzna jest częścią twojego duchowego planu, że jego przyjście jest autoryzowane przez wyższą inteligencję, abyś mogła doświadczyć miłości bezwarunkowej, takiej, która nie ocenia, nie wymaga zmiany, ale celebruje to, kim jesteś tu i teraz. Jego młodość w połączeniu z twoją dojrzałością stworzy dynamikę, w której on będzie czerpał z twojej mądrości jak z najgłębszej studni, ucząc się od ciebie cierpliwości i dystansu do problemów, a ty będziesz czerpać z jego energii, z jego niezachwianej wiary w to, że wszystko jest możliwe. Co przypomni ci twoje własne marzenia, które być może odłożyłaś na półkę z napisem niemożliwe. Istoty świetliste mówią mi, że ten mężczyzna będzie twoim największym obrońcą. W jego oczach jesteś skarbem narodowym, który trzeba chronić i biada temu, kto spróbuje cię skrzywdzić lub zlekceważyć w jego obecności, bo obudzi się w nim rycerz, gotowy walczyć o twój honor z determinacją, która cię zaskoczy i wzruszy. To poczucie bezpieczeństwa, które on ci ofiaruje, pozwoli ci w końcu wydech, pozwoli ci przestać być tą silną kobietą, która wszystko musi sama, która dźwiga cały świat na swoich barkach. Przy nim będziesz mogła być po prostu kobietą, delikatną, wrażliwą, tą, która też potrzebuje oparcia. I on to oparcie ci da z radością i dumą. Zauważysz, że zacznie on interesować się twoimi pasjami, będzie chciał słuchać muzyki, której słuchasz, oglądać filmy, które lubisz, bo dla niego to jest sposób na wniknięcie w twój świat, na zrozumienie tego, co ukształtowało tak niezwykłą osobę, jaką jesteś. I to nie będzie udawane zainteresowanie, to będzie głód wiedzy o tobie. Wasze rozmowy będą trwały godzinami, poruszając tematy od sensu życia po najdrobniejsze detale codzienności i ze zdumieniem odkryjesz, że z nikim wcześniej nie rozmawiało ci się tak dobrze, tak głęboko, jak z tym człowiekiem, którego metryka sugerowałaby zupełnie inny poziom świadomości. To jest dar, który musisz przyjąć z otwartymi ramionami, odrzucając szept wątpliwości, który może pojawić się w twojej głowie. Ten głosik, który mówi, czy to wypada, czy on nie odejdzie do młodszej, musisz uciszyć wiarą w to, że prawdziwe połączenia dusz są nierozerwalne i że to, co was łączy, jest silniejsze niż biologia czy konwenanse społeczne. On widzi w tobie partnerkę do tańca życia, kogoś, kto zna kroki, kto nie depcze po palcach, kto potrafi prowadzić i dać się prowadzić w idealnej harmonii. I to jest właśnie definicja związku, którego on pragnie. Partnerstwa opartego na równości dusz, a nie na równości lat.
Aniołowie uśmiechają się teraz, widząc twoje serce, które powoli zaczyna wierzyć, że to możliwe, że jeszcze nie wszystko stracone, że najlepszy rozdział twojej romantycznej historii dopiero się pisze i że głównym bohaterem męskim jest ktoś, kto przyniesie ci kwiaty bez okazji i pocałuje cię w czoło z czułością, która uleczy wszystkie dawne rany. Moja droga, jeśli czujesz, że te słowa rezonują z drżeniem twojego serca, jeśli czujesz, że opisałem tęsknotę, którą nosisz w sobie od dawna, chciałbym cię zaprosić do czegoś więcej niż tylko biernego słuchania. To miejsce, ten kanał, to nie jest zwykła przestrzeń w internecie. To jest nasze wirtualne ognisko, przy którym ogrzewają się dusze poszukujące światła. Jeśli czujesz ciepło bijące z tego przekazu, zostaw po sobie ślad. Może to być subskrypcja, która jest jak podanie ręki na powitanie, ale bardziej zależy mi na tym, abyś poczuła się tu jak w domu. Czy kiedykolwiek czułaś, że ktoś rozumie cię bez słów? Zostaw w komentarzu symbol serca lub napisz „Jestem gotowa na miłość”, aby wysłać sygnał do wszechświata, że przyjmujesz to przesłanie. Twoja obecność tutaj jest dla nas darem i chcemy, abyś wiedziała, że jesteś wśród przyjaciół. Gdy już otworzysz drzwi swojego serca na tę nową możliwość, zauważysz, że świat wokół ciebie zaczyna nabierać barw, które wcześniej wydawały się wyblakłe, jakby ktoś podkręcił nasycenie kolorów w twoim własnym filmie życia, a wszystko to za sprawą energii, którą wnosi ten niezwykły człowiek. Istoty świetliste pokazują mi obraz ogrodu, który symbolizuje twoje życie. Jest to piękny, dojrzały ogród, pełen rzadkich okazów roślin, drzew dających cień i tajemniczych alejek. Ale był on nieco uśpiony, nieco cichy, jakby czekał na wiosnę. I oto on wkracza w ten ogród nie jako niszczyciel, ale jako ogrodnik, który przynosi nowe nasiona, nową wodę i słońce, sprawiając, że zakwitasz na nowo w sposób, który zadziwi nawet ciebie samą. Ten mężczyzna ma w sobie naturalną ciekawość świata i pragnienie przygody, ale nie takiej, która jest lekkomyślna i niebezpieczna, lecz takiej, która smakuje życie. I on pociągnie cię za rękę, mówiąc: chodź, zobacz to, spróbuj tego, pojedźmy tam, wyrywając cię z rutyny, która, choć bezpieczna, stała się dla ciebie klatką. Poczujesz w sobie przypływ endorfin, przypływ radości, jakiej nie czułaś od lat szkolnych. Zaczniesz się śmiać głośniej, ubierać odważniej. Może nawet wrócisz do hobby, które porzuciłaś lata temu, bo wmówiłaś sobie, że w tym wieku już nie wypada. On ci pokaże, że w każdym wieku wypada być szczęśliwą. Aniołowie wskazują, że jego wpływ na ciebie będzie jak najlepszy kosmetyk odmładzający. Ludzie zaczną cię pytać, co zrobiłaś? Czy zmieniłaś dietę? Czy byłaś na wakacjach? Bo twoja skóra nabierze blasku, a oczy odzyskają tę iskierkę, która przyciąga spojrzenia. On uwielbia cię w wersji naturalnej, bez maski, bez zbędnych ozdobników. Kiedy rano wstajesz, z włosami w nieładzie i bez makijażu, on patrzy na ciebie z takim zachwytem, jakby oglądał wschód słońca nad oceanem, bo dla niego twoja naturalność jest synonimem prawdy, a prawda jest dla niego najpiękniejszą formą sztuki. To uzdrowi twoją relację z samą sobą. Przestaniesz patrzeć w lustro i szukać wad, a zaczniesz widzieć kobietę kochaną, kobietę pożądaną, kobietę, która jest muzą dla kogoś wyjątkowego. I to nowe spojrzenie na samą siebie zmieni wszystko. Twoją postawę, twój chód, twoją aurę. On nauczy cię, że twoje ciało jest świątynią, która zasługuje na uwielbienie, a nie na krytykę, a jego dotyk będzie jak modlitwa, pełen szacunku i namiętności, która nie jest gwałtowna i szybka, ale głęboka, zmysłowa i celebrująca każdą chwilę bliskości. W tej relacji nastąpi niezwykła wymiana. Ty dasz mu korzenie, dasz mu poczucie, że ma do czego wracać, że jest ktoś, kto w niego wierzy bezwarunkowo, kto nie ocenia go przez pryzmat grubości portfela czy sukcesów zawodowych, ale przez pryzmat tego, jakim jest człowiekiem. A to dla mężczyzny w dzisiejszym świecie jest darem bezcennym. On w zamian da ci skrzydła, da ci powód, by rano wstawać z uśmiechem, da ci poczucie, że jesteś w centrum czyjegoś wszechświata. I ta symbioza korzeni i skrzydeł stworzy związek, który będzie nie do ruszenia przez zewnętrzne burze. Istoty świetliste przestrzegają jednak, byś nie pozwoliła, aby opinie życzliwych znajomych czy rodziny zatruły ten kielich szczęścia. Będą tacy, którzy z zazdrości lub niezrozumienia będą chcieli zasiać ziarno niepewności, mówiąc, co on w tobie widzi. To na pewno dla pieniędzy, ale ty musisz być głucha na te szepty, bo tylko ty i aniołowie znacie prawdę o czystości jego intencji. On nie szuka sponsorki, on szuka partnerki. On jest samowystarczalny. Być może jest młodym przedsiębiorcą, informatykiem lub twórcą, który radzi sobie w życiu, ale brakuje mu tylko i aż miłości, której ty masz pod dostatkiem.
Twoja intuicja, która teraz jest wyostrzona jak nigdy dotąd, podpowie ci, że to jest to. Poczujesz to w brzuchu. To słynne motyle, które myślałaś, że już odleciały na zawsze. Wrócą ze zdwojoną siłą, ale tym razem będą latać w rytmie spokojnego walca, a nie szalonego techno. Ten mężczyzna przyniesie do twojego domu zapach świeżości, może dosłownie, a może w przenośni. Naprawi kran, który cieknie od miesięcy, albo po prostu naprawi twoje serce, które ciekło smutkiem od lat, bo on jest z natury naprawiaczem. Kimś, kto nie lubi, gdy rzeczy i ludzie są zepsute. Chce widzieć, jak wszystko działa sprawnie i szczęśliwie. To jest czas, abyś przestała analizować i zaczęła czuć, abyś pozwoliła sobie na luksus bycia szczęśliwą bez pytania o pozwolenie, bo wszechświat już dał ci to pozwolenie w momencie, gdy postawił tego człowieka na twojej drodze. Pamiętaj, że życie jest zbyt krótkie, by odmawiać sobie miłości z powodu cyfr w dowodzie osobistym. Miłość nie zna matematyki, miłość zna tylko chemię i magię, a między wami jest ich pod dostatkiem. Zbliżamy się do końca tego przekazu, ale jest to dopiero początek twojej nowej rzeczywistości, w której niemożliwe staje się możliwe, a marzenia, które pokrył kurz zapomnienia, zaczynają błyszczeć nowym blaskiem. Istoty świetliste chcą, abyś zrozumiała, że to spotkanie zostało zapisane w złotej księdze przeznaczenia, jeszcze zanim zeszliście na ziemię. Umówiliście się na to spotkanie dusz, aby w tym konkretnym momencie waszego życia pomóc sobie nawzajem wejść na wyższy poziom ewolucji. On potrzebuje twojej stabilności, aby móc wzrastać, a ty potrzebujesz jego dynamizmu, aby nie zastygnąć w miejscu. I dlatego pasujecie do siebie jak dwa elementy tej samej układanki, które z pozoru są różne, ale po połączeniu tworzą obraz idealny. Nie bój się tej różnicy, celebruj ją, bo to właśnie ona jest siłą napędową waszej namiętności i waszego intelektualnego porozumienia. Gdyby był taki sam jak ty, wiałoby nudą, a tak każdy dzień jest odkrywaniem nowych lądów. Aniołowie proszą cię, abyś w najbliższych dniach była szczególnie uważna na sny, ponieważ twoja podświadomość będzie przetwarzać tę nową energię i możesz otrzymać we śnie wskazówki, jak i gdzie dojdzie do tego decydującego zbliżenia. A może zobaczysz twarz tego mężczyzny lub usłyszysz jego imię. Zaufaj procesowi.
Nie poganiaj rzeki, ona sama płynie do morza. Twoim zadaniem jest teraz dbanie o własne wibracje, o to, byś była w stanie miłości do samej siebie, bo to jest magnes, który go przyciągnie najszybciej. Kiedy kochasz siebie, kiedy akceptujesz każdy swój rok i każde swoje doświadczenie, wysyłasz w eter sygnał. Jestem gotowa, jestem pełna, jestem wartościowa. A on ten sygnał odbierze bezbłędnie, nawet jeśli jest teraz na drugim końcu miasta czy świata. To nie jest kwestia, czy on się pojawi, ale kiedy ty pozwolisz sobie go zobaczyć, zdejmując okulary filtrów społecznych i zakładając okulary serca. Wiedz, że ta relacja przyniesie ci nie tylko romantyczne uniesienia, ale także głęboką przyjaźń. On będzie twoim powiernikiem, kimś, komu możesz powiedzieć o swoich lękach, o swoich porażkach, a on nie ucieknie, lecz przytuli cię mocniej, mówiąc: razem damy radę. To jest definicja współczesnego rycerza. Nie tego, który zabija smoki, ale tego, który nie boi się smoków ukrytych w twoich wspomnieniach i pomaga ci je oswoić. Jego młodość da ci energię, by planować przyszłość, by myśleć o podróżach, o nowych projektach, o życiu, które się nie kończy, ale wciąż rozkwita, a twoja obecność da mu sens, by budować tę przyszłość na solidnych fundamentach. Moja droga duszo, dziękuję ci, że pozwoliłaś mi być posłańcem tej nowiny. Pamiętaj, że jesteś twórczynią swojego losu, a aniołowie tylko podświetlają ścieżki, którymi możesz pójść. Jeśli te słowa otuliły twoje serce nadzieją, proszę, nie odchodź bez słowa. Nasza społeczność to coś więcej niż liczby. To zbiór niesamowitych historii, takich jak twoja. Zasubskrybuj nasz kanał, abyśmy mogli dalej kroczyć tą świetlistą ścieżką razem. Ale mam do ciebie też gorącą prośbę. Podziel się w komentarzu. Czy wierzysz, że miłość nie zna wieku? A może masz już takie doświadczenie? Twoja historia może być lekarstwem i nadzieją dla innej kobiety, która właśnie teraz czyta te słowa ze łzami w oczach, myśląc, że dla niej jest już za późno. Napisz do nas, stwórzmy tu przestrzeń pełną wsparcia i zrozumienia. Niech światło prowadzi cię każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnym przekazie.